Słuchasz podcastu Mlekiem Mamy.
Cześć, z tej strony Ela Malinowska z Fundacji Mlekiem Mamy, a Ty słuchasz podcastu Mlekiem Mamy. Dziś chciałabym opowiedzieć Ci o zdrowym odżywianiu w okresie laktacji. Nie każdy zdaje sobie sprawę, jak bardzo ważne jest zdrowe odżywianie człowieka w okresie całego życia. Nie zawsze zwracamy uwagę na skład produktów, które kupujemy, a co gorsze, co podajemy naszym dzieciom. Jest jednak taki szczególny czas, kiedy kobiety bardziej interesują się tym, co jedzą. Na początku drogi macierzyństwa stoi przed mamami ogromna przeszkoda, jaką jest dieta matki karmiącej, o ile karmią naturalnie swoje dzieci. Wiele mam, czy to z własnej niewiedzy, czy pod naporem matek swoich, teściowych, a nawet pracowników ochrony zdrowia, wyrzeka się wielu produktów dla dobra dziecka. Taki sposób odżywiania może spowodować niedobór składników, czy przygnębić karmiącą mamę, prowadząc nawet do depresji poporodowej. Powszechna jest opinia, że matka karmiąca powinna rezygnować z wielu produktów w swojej diecie, aby nie zaszkodzić dziecku. List produktów zakazanych podczas karmienia piersią jest wiele, jednak sztandarowymi produktami są zwykle rośliny strączkowe, kapusta, cebula, czosnek, czekolada, truskawki, owoce pestkowe, smażone potrawy, konserwy warzywne w marynacie octowej, słodycze, napoje gazowane, kawa, a czasem też jabłka, cytrusy, soki owocowe, herbata, mleko czy mięso zwierząt rzeźnych i ryb. Dużo tego. Karmiącej mamie pozostałoby niewiele produktów, które mogłaby jeść. Tak uboga dieta prowadzi nie tylko do pogorszenia nastroju, ale przede wszystkim do niedoborów żywieniowych. Te z kolei powodują szereg objawów, zazwyczaj bagatelizowanych, tłumaczonych niedostatkiem snu i zmęczeniem. Podsumowując, lista zakazanych produktów nie istnieje i proszę sobie to zapamiętać. No ale zapytasz, moje dziecko ma kolki. W takim razie dlaczego ma te kolki? Kolkę niemowlęcą uznaje się powszechnie jako tak zwany straszak dla mam karmiących naturalnie. Nie wiadomo jednak dlaczego. Kolka niemowlęca to jedno z najczęściej występujących zaburzeń układu pokarmowego dzieci w początkowym okresie życia. Zwykle od około trzeciego tygodnia do około trzeciego miesiąca.
Zgodnie z definicją jest to stan nasilonego niepokoju i nie dającego się ukoić płaczu, na ogół obserwowany w godzinach wieczornych. Przyczyny kolek u niemowląt nie są do końca wyjaśnione. Naukowcy na całym świecie prowadzą liczne badania nad tą dolegliwością. Udało im się ustalić, że przyczynami kolek mogą być alergia pokarmowa, na przykład potwierdzona badaniami alergia na białka mleka krowiego, nietolerancja laktozy, niedojrzałość układu pokarmowego lub jego choroby, na przykład choroba refluksowa przełyku, refluks przełykowy czy refluks utajony. Do tego dochodzi niedojrzałość systemu nerwowego, problemy wynikające z temperamentu dziecka, napięcie pomiędzy rodzicem a dzieckiem, niepoprawna technika karmienia czy na przykład palenie tytoniu. Jak się zatem okazuje, to nie matki są odpowiedzialne w 100% za kolki u dziecka, jak dotąd uważano. Jedynym wyjątkiem od tej zasady jest już wcześniej wspomniana alergia pokarmowa. Najczęściej spotykana alergia u niemowląt, przy której obserwuje się korelację między dietą mamy, przy karmieniu piersią oczywiście, a częstością występowania kolek u dziecka jest alergia na białka mleka krowiego. Wówczas mama, chcąc nadal karmić własnym mlekiem, musi przejść na dietę eliminacyjną, czyli musi zrezygnować z produktów zawierających ten alergen. Więcej na ten temat przeczytacie na stronie mlekiemmamy.org. Mamy karmiące piersią nie muszą rezygnować nawet z owianych złą sławą produktów wzdymających. Do produktów takich zalicza się zazwyczaj rośliny strączkowe, przede wszystkim fasolę i groch, cebulę czy kapustę. Czasem też niektóre kobiety wciągają na tę listę owoce pestkowe oraz paprykę. Faktem jest, że produkty wzdymające mogą powodować uczucie wzdęcia, ciężkości czy nadmierne gazy, ale u mamy. Jeśli objawy te sprawiają jej dyskomfort, to może ograniczyć spożywanie roślin strączkowych czy kapustnych. Nie zaleca się jednak wykluczania tych produktów z diety, ponieważ zawierają wiele cennych składników. Kofeina to substancja psychoaktywna, która stymuluje układ nerwowy do działania. Może być ratunkiem dla mamy, która nie mogła się wyspać lub okazją do chwili dla siebie. Jak pokazują badania, jej spożycie jest dozwolone w okresie laktacji w określonych dawkach. Jakie ilości są bezpieczne dla dziecka, kiedy lepiej zrezygnować ze spożycia kofeiny, gdzie ją można znaleźć. Odpowiedzi na te pytania znajdziecie na stronie mlekiemmamy.org oraz w jednym z poprzednich podcastów Mlekiem Mamy. Czy jest jednak coś, czego trzeba bezwzględnie unikać?
Odpowiedź na to pytanie brzmi tak. Są to alkohol, nikotyna, narkotyki i niektóre leki. Poza wymienionymi produktami nie ma sensu rezygnować ze wszystkiego, jak to się mówi, dla zasady. Co więcej, coraz to nowe publikacje naukowe potwierdzają, że opóźnianie dziecku kontaktu z potencjalnym alergenem nie uchroni go przed alergią, a wręcz przeciwnie, może ją spowodować. Na podstawie najnowszych badań jednoznacznie można stwierdzić, że na skład mleka niewielki ma wpływ sposób odżywiania mamy. Źle skomponowana dieta może doprowadzić u niej do niedoborów żywieniowych. Jej pokarm nadal będzie pełnowartościowy, a ucierpi ona sama. Może czuć osłabienie, może doświadczyć spadku odporności, chorób skóry, włosów itd. Dzieje się tak, ponieważ organizm w pierwszej kolejności skupia się na produkcji mleka, a następnie zaspokaja potrzeby mamy. Skrajnie niedożywienie mamy, czy też duże odwodnienie może wpłynąć jedynie na ilość produkowanego mleka. Są jednak składniki pokarmowe, których zawartość w mleku waha się w niewielkim stopniu w zależności od diety mamy. Są to składniki mineralne: jod, cynk, selen, miedź. Ich długotrwały niedobór w diecie mamy wpływa na niedobór w mleku. Następnie jakość tłuszczów. Jeśli mama spożywa tłuszcze nasycone, to w mleku również taki rodzaj tłuszczów będzie dominował. Zaleca się więc spożywanie produktów bogatych w wielonienasycone kwasy tłuszczowe, np. ryby morskie. Przy jednoczesnym ograniczeniu produktów będących źródłem kwasów tłuszczowych nasyconych, np. słodycze czy inne słodkie przekąski. Niektóre witaminy, takie jak B3, B5, B6, B12 i witamina K. Kobiety zazwyczaj skupiają się na diecie mamy karmiącej, zapominając, jak ważne jest zdrowe odżywianie się w czasie ciąży. Sposób odżywiania ma znaczenie nie tylko dla rozwoju dziecka, ale również dla składu powstającego mleka. Niektóre składniki wytwarzają się bowiem podczas procesów biochemicznych i dieta mamy nie wpływa na ich ilość. Zalicza się tutaj niektóre składniki mineralne, takie jak fosfor, magnez, wapń, żelazo, ilość białka, cholesterolu, laktozy i tłuszczu oraz witaminy, między innymi A, B1, B2, B7, B9, C i E. Gdy ktoś spyta, jak smakuje mleko mamy, to niemal każdy, kto kiedykolwiek w dorosłym życiu próbował go, pewnie powie, że mleko ma słodki smak. Smak ten mleko zawdzięcza cukrom, a szczególnie laktozie. Jednak mamy, które częściej próbują swojego mleka, głównie mamy karmiące mlekiem odciągniętym, zauważyły, że mleko miewa również inne smaki. Wpływa na to wiele różnych czynników, Jak na przykład etap czy faza laktacji, karmienie tuż po treningu, zastoje i zapalenie piersi, ciąża czy na przykład dieta. Tak sposób żywienia może mieć wpływ na smak mleka. Mleko mamy ma tendencję do zmiany smaku pod wpływem na przykład niektórych warzyw i owoców, ale w żadnym wypadku nie jest to wskazanie do eliminacji jakichkolwiek produktów z diety mamy. Wręcz przeciwnie. Badania dowodzą, że dzieci karmione piersią chętniej próbują nowych smaków podczas rozszerzania diety w porównaniu do dzieci karmionych wyłącznie sztucznie. Dzieci już w okresie płodowym mają kontakt z różnymi smakami. Pijąc mleko mamy, również kosztują różnorodnych smaków i początek rozszerzania diety oraz pojawiające się nowe smaki nie są dla nich tak mocno zaskakujące. A na temat smaku mleka więcej przeczytacie na stronie mlekiemmamy.org. Podobnie jak smak, zapach mleka mamy też w pewnym stopniu zależy od jej odżywiania. Zazwyczaj mleko mamy ma lekko słodkawy zapach. Jak już niejednokrotnie zauważono, dieta mamy nie wpływa znacząco na skład mleka, jednak olejki eteryczne zawarte w różnych potrawach czy przyprawach mogą być odczuwalne w mleku. Warto zauważyć też, że te zmiany smaku czy zapachu mleka mogą być tak delikatne, że dorosły człowiek nie jest w stanie ich wyczuć. Natomiast dziecko, doznając różnych, nawet delikatnych wrażeń zmysłowych, przygotowuje się do późniejszego rozszerzania diety. Bogata dieta matki karmiącej daje dziecku łatwiejszy start przy rozszerzaniu diety. A co z suplementacją kobiet karmiących? Kobiety karmiące naturalnie wykazują większe zapotrzebowanie na składniki pokarmowe. Zgodnie ze stanowiskiem grupy ekspertów w sprawie zaleceń żywieniowych dla kobiet w okresie laktacji, mama karmiąca powinna spożywać z dietą codzienną witaminę D. I tutaj mówimy o dawce 1500-2000 jednostek. W przypadku stwierdzenia niedoborów dawka może zostać zwiększona szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Kwasy omega DHA 200 mg lub 400-600 mg przy obniżonym spożyciu ryb. Jod około 290 nanogramów na dzień. Nadmiar pierwiastka ma skutki uboczne i dla mamy, i dla dziecka. Wapń od 1000 do 1300 mg na dzień. Tutaj suplementację farmakologiczną wprowadza się u kobiet będących na diecie bezmlecznej. Oczywiście więcej o suplementacji kobiet karmiących będących w ciąży przeczytacie na naszej stronie mlekiemmamy.org. Według wytycznych WHO niemowlęta powinny być karmione wyłącznie mlekiem do końca szóstego miesiąca życia. Po tym czasie należy rozpocząć wprowadzanie produktów uzupełniających.
Początkowo jest to jedynie smakowanie, nauka jedzenia, żucia, poznawanie nowych konsystencji. Z czasem niemowlę spożywa coraz więcej pokarmów stałych, rezygnując stopniowo z mleka. Urozmaicona dieta mamy karmiącej wpływa na zmiany smaku i zapachu mleka, co skutkuje tym, że dziecko później chętniej próbuje nowych, innych smaków. Jednak odpowiednie odżywianie się mamy ma też inne znaczenie w tym procesie. Dzieci uczą się przez naśladowanie, ponadto są świetnymi obserwatorami i zauważają wiele szczegółów. Dziecko, obserwując rodziców, szczególnie mamę, z którą zwykle spędza najwięcej czasu, uczy się podobnych zachowań. Złe nawyki żywieniowe mamy mogą powodować trudności w nauce prawidłowych zachowań u dziecka. Ważne jest nie tylko co je mama, ale też w jaki sposób. Dobrą praktyką jest spożywanie posiłków razem z dzieckiem. Gdy mama będzie miała na talerzu tę samą albo bardzo podobną potrawę co dziecko, z pewnością malec chętniej zje swoją porcję.
Słuchałaś podcastu Mlekiem Mamy. Zostań z nami na dłużej.